Cześć panowie, smacznego. O kurczę.
Jest chaos, twórczy chaos.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć. Po poznańsku jak? Niezła gemela, co? Nie wiem, kiedy my to... No ale nie, no ogarniemy, to już wywożą dzisiaj wszystko, prawda?
Posprzątamy, będzie porządek.
Nie no, te nowe meble, chociaż stare, niektóre jeszcze, wiesz, ja na przykład biorę mój fotel ze sobą, bo jest świetny.
Jesteśmy na tarasie zabytkowego budynku Arkadii. Za mną jest biuro Fundacji Malta, gdzie jesteśmy już od 8 lat, w centrum Poznania przy Placu Wolności. To bardzo zabytkowy budynek. Był tu kiedyś teatr, było tu kasyno, kiedyś grał tu Krzysztof Komeda, a teraz jesteśmy my, Fundacja Malta, z Międzynarodowym Festiwalem Teatralnym, który w tym roku także pod opieką partnerską przy wsparciu VOX będzie organizowany między 18 a 29 czerwca.
Współpracę z Voxem i z Piotrem Felkelem tak naprawdę zaczęliśmy w 1997 roku. Wtedy po raz pierwszy festiwal dostał taką dużą partię drewna na zbudowanie konstrukcji dla jednego z spektakli, które odbywały się na Malcie. Potem co roku właściwie, można powiedzieć, były jakieś różne formy współpracy i budowania tych relacji. Ale kiedy dokładnie 18 lat temu, w 2003 roku zakładaliśmy Fundację Malta, no to Piotr Felkel był jednym z członków założycieli, jest nim do dziś. I wtedy nasze biuro w zamku zostało przez firmę VOX w całości wyposażone w różnego rodzaju szafy, biurka, krzesła, fotele. I to jest jeden z foteli, czyli on ma 18 lat i będzie dalej służył. Ja sobie go zarezerwowałem, bo po prostu jest bardzo dobry i cały czas nam służy. Ale jak widzicie, tu jest na razie wielkie sprzątanie i za chwilę będziemy mieli zupełnie nowe meble.
Tak, to jest olbrzymia przestrzeń loftowa, prawie 400 metrów kwadratowych.
To tutaj zapadają najważniejsze decyzje dotyczące Międzynarodowego Festiwalu Teatralnego Malta, ale też innych działań, bo Fundacja Malta też odpowiada za działania edukacyjne, animacyjne, aktywizujące, społecznie zaangażowane. Wpadają do nas tutaj różne inicjatywy. Przychodzą ludzie, którzy interesują się klimatem, ekologią, którzy chcą zorganizować jakieś spotkania. My jesteśmy załogą, która z chęcią przyjmuje takie osoby, dzielimy się tą powierzchnią, tą przestrzenią. Zależy nam też na takiej wymianie kreatywnych myśli.
Projektując przestrzeń Fundacji Malta, myślałam o aranżacji, która odzwierciedli energię tego miejsca. System Creative pozwolił na niezwykle twórcze podejście do projektowania samego mebla. Kształt i kolor, nogi oraz uchwyty są w 100% konfigurowalne. Całą przestrzeń zaprojektowałam w programie do aranżacji wnętrz VOXBOX, dzięki któremu mogłam bardzo precyzyjnie dobrać wszystkie składowe projektu, od pojedynczego mebla do zwymiarowania całej ponad 400-metrowej przestrzeni biura.
Czujemy się tu trochę jak w domu i chcemy, żeby ten dom był przyjemny i dobrze wyglądał i żebyśmy się tu dobrze czuli. Dlatego super, że wracamy też do relacji z Voxem. To było bardzo naturalne, kiedy pomyśleliśmy o tym, że pora na zmianę, pora odświeżyć biuro. Chcemy, żeby tu zapanował taki kreatywny i twórczy ład.
Tak jak wielokrotnie VOX był merytorycznym partnerem festiwalu, tak również jest to w tym roku. Otwieramy nową przestrzeń, już nie Plac Wolności, tylko teatralkę, słynną łąkę za operą i tam budujemy scenę, budujemy całą strefę dla dzieci, którą też wyposaża już od lat dla nas VOX. No i zobaczymy, jak nam wyjdzie w tym nowym miejscu, ale myślę, że będzie tak jak zawsze super. Zapraszam na festiwal Malta Festiwal Poznań, 18-29 czerwca.